Trzy błędy, przez które nie masz klientów na montaż. Te same błędy powtarzają się u większości montażystów i właśnie przez nie nie mogą zdobyć stałych klientów. Zmontowałem krótkie formy już dla dwustu klientów, pomimo tego, że mam tylko szesnaście lat. Pierwszy błąd. Pierdolenie terminowości. Umówiliście się na piątek, a ty wysyłasz w niedzielę wieczorem? Albo jeszcze gorzej. Nie dajesz znać, że się spóźnisz. Klient siedzi, czeka, ma zaplanowaną publikację, a ty siedzisz cicho. To najszybszy sposób na zepsucie relacji z klientem. Drugi błąd. Czekasz, aż klient ci powie, co zrobić. Zero proaktywności. Dobry montażysta sam proponuje usprawnienia, gdy widzi, że można coś zrobić lepiej. Może zmienimy hook na bardziej chwytliwy? Kolejnym razem prośba o większą ilość kadrów dla różnorodności. Trzeci błąd. Montujesz tylko ładnie, ale nie rozumiesz celu biznesowego. Przedsiębiorca nie płaci za ładne przejścia, płaci za materiał, który ma sprzedać produkt, usługę, zwiększyć zaangażowanie albo poprawić wizerunek marki. Montuj z myślą o efekcie, nie tylko o kwestiach wizualnych. Czwarty błąd. Panikujesz, gdy klient potrzebuje coś na wczoraj. Praca pod presją czasu to chleb powszedni w tej branży. Klienci często zmieniają plany, mają nagłe potrzeby, coś trzeba domontować, zmienić. Jeśli nie umiesz pracować pod presją i za każdym razem deadline'y cię przerażają, klienci znajdą kogoś, kto potrafi działać pod presją. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że te błędy nie mają nic wspólnego z umiejętnościami technicznymi. Możesz znać wszystkie programy na świecie, ale jeśli popełniasz te błędy, klienci będą cię omijać szerokim łukiem. Z drugiej strony, jak je naprawisz, stajesz się montażystą, którego większość firm w Polsce potrzebuje. Spodobało się? Wyślij to swojemu znajomemu, który mógłby zarabiać fajny hajs z montażu, a tylko się opierdala.